Dobra, słuchajcie, jestem w środku. Wejście do Walhalli to koszt 4,50, więc nie tanio nawet, bym powiedział, jak na jedną taką świątynię. Sama świątynia wygląda w środku dość ciekawie, aczkolwiek ma skrajności, które Wam zaraz pokażę, bo o ile sama świątynia jest w charakterze grecko-rzymskim, to już, jak widzicie, większość tych postaci na ścianach raczej nie są z tym związane. Spójrzcie. Nastawiali sobie jakichś zakonnic, jakichś bogatych chamów i innych na popiersiach wokół tej świątyni. O, jako główna postać siedząca na tronie w tej świątyni jest król Ludwik I. Więc być może, że ta świątynia wcale nie jest taka stara, jak mi się wydawało. Ale wykonana jest pięknie. Czerwony marmur połączony z białym, złote ornamenty. Mnóstwo jakichś informacji. Ale czekajcie, mam coś, co jest istotne pewnie. Ukończono w styczniu, no i cyfry są rzymskie, więc dokładnie nie wiem, muszę sobie to sam sprawdzić, który to rok, ale po ilości tych cyfr i oznaczeń domyślam się, że wcale nie jest takie stare. Ale wygląda ładnie. Do obejrzenia, polecam.